Witam wszystkie skorpiony na kanale Kate Witch. Kochani, mam dzisiaj dla Was przygotowane już karty i na samym początku chciałabym Wam przypomnieć o tym, że są już dołożone miesięczne filmiki. Jeśli jeszcze nie widzieliście swojego przesłania na miesiąc październik, to zapraszam na mój kanał, a jeśli macie trudność ze znalezieniem tego na końcu tego tygodniowego przesłania dzisiejszego, będzie dołożone okienko z tym przesłaniem miesięcznym, więc zapraszam, obejrzyjcie sobie. I jednocześnie oczywiście zapraszam do subskrypcji, do lajków, do komentarzy, jeśli takie będziecie mieli życzenie, no bardzo mi będzie miło. I dzięki za poświęcenie waszego czasu tutaj na moim kanale dzisiaj. Więc zaczynamy, kochani, od pierwszej karty, która ma powiedzieć o waszym celu do osiągnięcia w tym tygodniu. I macie tutaj kartę umiarkowania. To jest też karta strzelca, tak przy okazji, ale generalnie chodzi o energię tej karty, więc tu jest utrzymanie równowagi, tu jest duża kontrola samego siebie. Może trzeba trochę popracować nad cierpliwością, ta karta właśnie o tym mówi, oraz mówi też o tym, że jesteście tutaj w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Tu jest balans do, do osiągnięcia, ale balans taki, którego nie można tutaj odmierzyć, ok? Dlatego, że tu nie chodzi o to, żeby się zgadzało, że jest porówno. Tu chodzi o to, żeby bardziej tak poświęcić swoją uwagę na osiągnięciu tak najbardziej zbliżonego wyniku do tego, co chcecie tutaj osiągnąć w tym tygodniu. Będzie tutaj olbrzymie skupienie właśnie na um, utrzymaniu tego, co już masz, niż jakby powiększanie tego. Więc tutaj skupcie się tak, aby właśnie um, bardziej pracować nad tym, co już osiągnęliście, kochani, w tym tygodniu, niż właśnie zdobywać i porywać się na coś, co jest może niezbyt tutaj jakby tą właśnie gwarancją tej równowagi w tym tygodniu. To, to, to są wasze cele na ten tydzień. A teraz karta waszego wyzwania w tym tygodniu to jest karta pięciu kielichów. I karta pięciu kielichów, tak jak wszystkie piątki, zawsze tutaj wprowadzają w nasze życie trochę chaosu, z którym musimy się niestety zmierzyć. Czasami Te piątki potrafią nas z czegoś tutaj uratować, a czasami właśnie popychają w jakieś większe kłopoty. W każdym razie nie będzie tutaj nudno w tym tygodniu i coś tutaj się zadzieje w waszym życiu. Piątka zawsze da ci jakąś odpowiedź. W tym wypadku może być tak, że to będzie dotyczyło emocji, ale również właśnie i generalnie jakiejś straty, jakiegoś tutaj zachwiania sytuacji. Może być właśnie i w, um, i w uczuciach, i w pracy, w domu, cokolwiek tutaj koło was się nie dzieje, może być jakieś chwilowe wprowadzenie w chaosu w wasze życie, jakieś nieporozumienie również oczywiście. Jednocześnie poprzez to, że ta karta nas popchnie w jakieś takie zachwianie sytuacji, równocześnie my możemy dostrzec coś, co nas może tutaj jakby wyciągnąć też z tego równocześnie. Tutaj jest często właśnie przynosi nam jakieś rozwiązanie ta strata, więc tutaj możemy, może być tak, że otworzycie właśnie oczy na coś, przy czym obstawaliście do tego do tej pory i tutaj wam się wydawało, że wszystko jest tak bardzo oczywiste i nie do zepsucia, że po prostu nie ma innej możliwości, żeby się to zakończenie było zupełnie inne. Ale właśnie poprzez to, że nam tutaj zostaną otwarte oczy, my znajdziemy właśnie jakieś wyjście z tej sytuacji i po prostu najlepsze rozwiązanie tego jest tej, tej piątki kielichów, aby właśnie wyciągnąć jakieś tutaj um, wnioski z tego, naukę, która nam właśnie pomoże jakby szybciej się tutaj ogarnąć z tym tematem. Teraz następna karta to jest karta, um, co będzie waszą siłą tutaj w tym tygodniu, co wam tutaj będzie najbardziej pomocne. I tutaj wam się pokazuje karta Koła Fortuny. Więc Koło Fortuny, tutaj macie po raz kolejny kartę, która mówi o znaku zodiaku Strzelca, tak jak w tej pierwszej karcie umiarkowania. Więc może tutaj być tak, że macie jakiegoś strzelca obok siebie i jakkolwiek wam to coś tutaj może podpowiedzieć, to niekoniecznie też musi tak być oczywiście. W tej karcie, która ma wam właśnie powiedzieć, co tutaj wam będzie najbardziej pomocne, więc Koło Fortuny przynosi dużo szans, dużo jakichś możliwości i niestety albo stety właśnie jakieś zmiany. Niestety nie wiadomo, jakie zmiany to będą i czego generalnie będą dotyczyły.
Ta karta mówi o tym, że nie będziesz tutaj miał właśnie wpływu na to i kontroli właśnie na te wydarzenia, co tutaj się w tym tygodniu wydarzy, ponieważ koło fortuny jest takie chwiejne bardzo i po prostu jak już przyjdzie, to musi zatoczyć to swoje koło i albo właśnie to przyniesie coś dobrego, albo właśnie coś, z czym będziecie musieli się tutaj zmagać. Ale tak jak właśnie z tym kołem fortuny, na wszystko musi przyjść w naszym życiu czas i aby właśnie się z tym tutaj w jakiś sposób uporać, uwolnić, czy też no, musimy stawić czoła czemuś, tak, że to, to ten czas właśnie tutaj przyjdzie i to będzie ten moment, kiedy właśnie już da wam tą szansę na to, abyście tutaj coś zakończyli. Ale koło fortuny to jest tak, jak powiedziałam, to są duże szanse, to są duże tutaj możliwości, więc może być tak, że właśnie i w pracy, i w miłości, a może w nowych związkach tutaj coś wam przyniesie to koło fortuny i będzie bardzo pozytywne. Więc tutaj dobrze by też było, abyście właśnie tym doświadczeniem, które posiadacie w tym momencie tutaj się, żebyście się wykazali i żeby wam to właśnie tutaj dodało tej, tej siły na cokolwiek to koło fortuny was tutaj popchnie i do czego. Teraz następną kartę, kochani, to ma, macie kartę, która ma wam pokazać jakieś właśnie słabe strony w tym tygodniu. I tutaj macie kartę sprawiedliwości. Więc jak karta sprawiedliwości mówi, musi tutaj być, zapaść jakieś rozwiązanie, jak, coś, z czym tutaj nie mogliście właśnie dojść do porozumienia w ostatnim czasie, czekaliście na jakieś właśnie rozwiązanie czegoś, to tutaj ta karta ma wam właśnie przynieść to w, w rezultacie. Pamiętajcie, abyście tutaj może też, ponieważ to są słabe strony w tym tygodniu, może nie naginajcie prawa, jeśli by wam to przyszło tutaj do głowy w tym tygodniu, pod jakimkolwiek względem, bo to nie musi być nic jakiegoś takiego dramatycznego, czy też wielkiego. No ale może być tak, że nie wiem, będziecie chcieli przejechać na czerwonym świetle w, nie w takim miejscu, co można i no może to być w skutkach jakoś tak nie za ciekawie. A więc tutaj macie ostrzeżenie w tej karcie na takie rzeczy. Nie nadużywać prawa generalnie. Tutaj wstrzymajcie się, jeśli macie jakieś takie pomysły, że właśnie jakimś nagięciem może tutaj wam coś się jakby szybciej rozwiązać, no to może przynajmniej w tym tygodniu się powstrzymajcie od tego, dlatego że tutaj jest jakieś widoczne mm, zaznaczenie na ten tydzień tego prawa, ok. To jest też karta znaku zodiaku wagi, więc może być też to w jakiś sposób pomocne tutaj dla Was. Teraz karta rady dla Was na ten tydzień i to, jak wykorzystać to, co Wam tutaj będzie sprzyjało w tym tygodniu. I tutaj macie kartę pustelnika i znak zodiaku Panny w tej karcie. Tutaj macie szansę pobyć sami ze sobą, ok? Więc może to być coś, co Wam tutaj właśnie będzie sprzyjało w tym tygodniu. Spróbujcie wyeliminować wszystko, co się tutaj, co Was tutaj rozprasza w tym tygodniu, abyście mogli właśnie w jakiś, w jakimś spokojnym miejscu, w, ze spokojem się na sobie skoncentrować i odnaleźć właśnie prawdziwego siebie, nie taką osobę, którą ludzie widzą, ok? Nie to, jak właśnie otoczenie na was patrzy, tylko sami przed sobą sprawiedliwie macie się przyznać i ze sobą tutaj jakby zrezonować to, kim tak naprawdę jesteście, czego tak naprawdę chcecie w tym życiu i um, jakie macie szanse przebicia, szanse na właśnie wykonanie tego, co tam się w, um, wam jakby tutaj um, dzięki temu um, odizolowaniu um, ukaże w tej waszej głowie, jakie myśli was tutaj, um, jakie myśli do was przyjdą tutaj, żeby właśnie tutaj um, jakby wam pokazać te wasze ciemne i jasne strony waszego charakteru również. Ta karta mówi o tym, że mm, przeanalizuj może jeszcze raz to, co cię zastanawia i nie możesz znaleźć jakiejś odpowiedzi może do tej pory na coś, co cię tutaj właśnie nurtowało. I wiadomo, że człowiek nie potrafi być tak sam zbyt długo sam ze sobą, ale może to jest właśnie szansa na wykorzystanie tego momentu i na chwilę takiego wyciszenia, aby wejść właśnie na jakiś takie wyższe tutaj, może wyższy poziom swojego, swojego ducha, swojego rozwoju duchowego i generalnie nabranie jakiejś energii, która ci jest tutaj niezbędna może w tym tygodniu. Z przełożenia macie, kochani, kartę cesarzowej, która daje generalnie bardzo dużą obfitość. To jest karta obfitości, spokoju, nadziei, więc jeśli nie chodzi w waszym życiu o kobietę, która właśnie się takimi cechami tutaj może jakby charakteryzuje, no to może też powinniście właśnie zwrócić uwagę na to, żeby właśnie tego spokoju, tak jak tutaj w pustelniku, tak troszkę nazbierać w tym tygodniu. I teraz karta wyroczni dla Was na ten tydzień. To macie kartę mm, oczyszczenia ciała i swojego ducha. Jeśli było to Wam w ostatnim czasie bardzo potrzebne, czy też właśnie w tym tygodniu, może ten tydzień nie będzie zbyt taki, jakbyście tego sobie życzyli, to może właśnie ta taka kąpiel, takie właśnie skupienie się nad so-, na sobie w pełnym relaksie, w pełnej harmonii, pobycia samemu ze sobą i takiego właśnie wykorzystania momentu na jakieś takie właśnie wyciszenie, skupienie. Tak jak tutaj właśnie w tym pustelniku to się Wam powtarza, więc może być tak, że to jest to, co, czego będziecie w tym tygodniu bardzo potrzebować i to, co właśnie Wam tutaj może przynieść też dużo jakiegoś spełnienia, więc tutaj spróbujcie jakby a, skorzystać z tej karty, rady, aby właśnie tak oczyścić swoje, swoje ciało, swój, swoją duszę w jakiś Wam najbardziej tutaj bliski sposób, który akurat na Was działa. Tutaj jest jakby pokazane ta kąpiel, ale to nie musi też tak być. Po prostu coś, co Wam tutaj najbardziej przynosi taki relaks i spokój, to, to, to sobie zastosujcie w tym tygodniu, aby właśnie móc następny tydzień zacząć jak najbardziej z pełną mocą. Ściskam Was bardzo mocno. Mam nadzieję, że wszystko będzie u Was działało dobrze, będzie się wszystko dobrze układało, bo tego Wam tak naprawdę bardzo, bardzo życzę i mam nadzieję, że usłyszycie mnie za tydzień i będziecie tutaj znowu, znowu ze mną. Ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam i wszystkiego dobrego.